E, witam serdecznie, moi drodzy. Przyszedł pierwszy śnieg, przyszła zima. E, wszyscy chyba się cieszymy, tak? I z tej pory roku. Natomiast ja zdecydowanie wolę, e, słuchajcie, e, cieplejsze powietrze. Dla mnie zima może być, ale przez pierwsze dwadzieścia trzydzieści minut. Słuchajcie, moi drodzy, ja ostatnio się tak zastanawiałam, bo e, na pewno nie jedna osoba z nas ma taki problem. Przebywając na tym zwolnieniu lekarskim, słuchajcie, bardzo często chcielibyśmy gdzieś skorzystać z wyjazdu do ciepłych krajów właśnie w ramach poprawy tego zdrowia, po takim rzucie choroby, w celach rehabilitacyjnych. I tutaj, słuchajcie, bardzo bym chciała na zasadzie takiej petycji, żeby trafiła do ministra zdrowia, jak on by się zapatrywał na tego typu po prostu pomysł. I słuchajcie, pozdrawiam serdecznie.